Czym jest owca? I tutaj z wdzięcznością Ewagriusz zwraca się do biskupa Jana z Jerozolimy i mówi: tymczasem składam dziękczynienie Panu i Twojej świątobliwości, że zaliczyłeś mnie do swoich owiec. To jest wielka radość. Lecz dalej dodaje: ponieważ jestem pokryty licznymi wrzodami, pożyteczniej dla mnie będzie, jeśli pozostanę na pustyni poza Twym świętym stadem. Także owca jest tym, który jest w stadzie, właśnie w tym świętym stadzie przy świątobliwym biskupie, a jednocześnie Ewagriusz mówi: ja nie jestem godny należeć do Twojego świątobliwego stada owiec. Mi bardzo jest miło i bardzo dziękuję, jest bardzo mi przyjemnie, to jest dla mnie wielki zaszczyt, że Ty w swoim sercu uznałeś mnie za godnego należenia do tego stada, ale jednocześnie, no właśnie, ja jeszcze wiele mam do zrobienia na pustyni, dlatego pozwól, że na pustyni w samotności zostanę. To jest wybór Ewagriusza. Natomiast wracam do pytania, czym jest owca? Owca jest tym człowiekiem, który został uznany za godnego należenia do stada, do świątobliwego stada. Niech każdy z nas będzie owcą i czuje się zaproszony do tego stada. Może jeszcze potrzebujemy być chwilę na pustyni, ale na pewno owca jest naturalnie przeznaczona do stada. Niech też Pan Bóg wreszcie nas sam z tej pustyni na swoich ramionach przyniesie i umieści w swoim świętym stadzie. To jest chyba nasze największe pragnienie i marzenie.